Co się dzieje w Twoim organizmie, gdy rzucisz palenie? Już po 20 minutach od zgaszenia ostatniego papierosa Twoje serce zaczyna bić wolniej, a ciśnienie krwi wraca do normy. Po 8 godzinach poziom tlenku węgla w Twojej krwi zaczyna spadać, robiąc miejsce dla życiodajnego tlenu. Zaledwie po 48 godzinach Twoje zmysły smaku i węchu znacząco się poprawiają. Twoje płuca zaczynają oczyszczać się z nagromadzonego dymu i toksyn. Uczucie łatwiejszego oddychania to pierwszy znak, że ciało wraca na właściwe tory. Po kilku tygodniach krążenie krwi jest lepsze, a codzienne czynności stają się łatwiejsze. Po paru miesiącach kaszel i duszności ustępują, to wynik regeneracji płuc. Twój układ odpornościowy znów działa na pełnych obrotach. Rzucenie palenia znacząco zmniejsza ryzyko udaru i chorób serca. Liczba nowotworów spowodowanych paleniem drastycznie spada. Każdy dzień bez papierosa to krok ku dłuższemu, zdrowszemu życiu. Każda chwila bez dymu to inwestycja w Twoją przyszłość. Zacznij teraz. Powiedz nam w komentarzu, jakie są Twoje sposoby na zdrową motywację. Razem łatwiej pokonać każdy nałóg. A jeśli Ci się spodobało, zostaw like oraz zaobserwuj nas po więcej ciekawostek. Do następnego.